It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. World champion Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Gasly, Fernando Alonso, Sainz, Hamilton, Russell, Ocon, Norris, Bottas, Stroll, Leclerc, Magnussen, Oscar Piastri, Hulkenberg, Tsunoda, Albon, Zhou, Sargent, and Nyck de Vries. And now it's time to head down to the track. And I'm delighted, as always, to introduce Anthony Davidson, who'll be taking you through all the action alongside me today. Why don't
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Siema, z tej strony Michael. Zapraszam Was na drugi wyścig mistrzostw F1 23. Przed nami Grand Prix Arabii Saudyjskiej. Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, zwiększyłem poziom trudności. Kwalifikacje przejechałem na poziomie 105. No i było dosyć trudno i zmniejszyłem tutaj na wyścig na 102, bo jest dosyć ciężko. Ta pozycja czwarta, którą udało mi się wywalczyć, to i tak jest naprawdę dobre miejsce. No i ruszyli. Lepszy start od Gasly'ego i przebijamy się na trzecią pozycję. Czy uda się tutaj przed jakiegoś Red Bulla wcisnąć? Chyba był drobny kontakt z Perezem. Jedziemy bok w bok. No tutaj będzie ciasno w tym zakręcie. O, i Perez uderzył w ścianę i udało nam się go wyprzedzić po zewnętrznej. Jesteśmy na drugiej pozycji, bardzo dobry start. A Max już nam tutaj odskoczył na 2,5 sekundy na tych miękkich oponach. Już nawet więcej. Myślałem, że Perez może mieć jakieś uszkodzenia po tym kontakcie ze ścianą, ale jak widać nie ma żadnych problemów.
Perez is behind you. Okay, the gap is less than a second. They're on fresh mediums. Their tyres are just one lap old. We think they've got one more stop. And the time last lap was a 1:36.1.
Pytaliśmy o Pereza, no to spytamy jeszcze o Maxa, czy nie jedzie on czasami na dwa pit stopy, ruszając na tych miękkich oponach.
Verstappen's ahead of you. Our gap to the car in front is 2.5 seconds. They're on fresh softs. Their tyres are just one lap old. We think they've got one more stop. Your last lap time was a 1 minute 33.0.
No i na jeden pit stop jedzie Max. Jest atak Pereza, korzysta z DRS-u i ma przewagę.
Keep on him, he might make a mistake.
Spróbujemy to skontrować na prostej startowej, ale wciska się już pod nas Carlos Sainz. Mamy troszkę lepsze wyjście, no i teraz pytanie, czy uda nam się z tym DRS-em wyprzedzić z powrotem Sergio Pereza, bo zbliżamy się do niego bardzo szybko, ale tu jeszcze jest Carlos Sainz, będzie ciasno.
Gap to your teammate behind is 6.9 seconds.
Muszę trochę odpuścić i tutaj uciekam na szeroką, no i niestety wyprzedza nas Sergio Perez ostatecznie, ale przynajmniej udało nam się obronić przed Sainzem. Ojojoj, no teraz zaliczyliśmy uślizg w miejscu, które jest dosyć niebezpieczne, o czym przekonał się kiedyś Mick Schumacher. I w ogóle w tej sekcji, w tym pierwszym sektorze na tym torze trzeba uważać bardzo na tarki, bo można się na nich po prostu zawiesić.
No i jeszcze tutaj Gasly'ego mamy, który wyprzedza i Sainza, i mnie, ale ja tutaj spróbuję od razu skontrować w zakręcie numer 27. Utrzymaliśmy się przed Francuzem, ale oni mają znowu DRS, także będą atakować, no leci Pierre Gasly. No i Sainz będzie po wewnętrznej, nie, na zewnętrzną wyjechał, ale to dziwne. Jeszcze się udało wcisnąć przed Gasly'ego na szczęście. Na szczęście, że nas zauważył, bo inaczej mogłoby dojść do kontaktu. Max Verstappen w alei serwisowej. No i tam zjeżdżają kolejni kierowcy. I tak sobie myślę, czy nie zjechać na tym okrążeniu.
Lance is in the pits.
Zjedziemy teraz, no bo mogą nas czasami podciąć.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Zapomniałem, że tu jest ograniczenie do 60, a nie 80.
And away we go And that was a very nice stop. No problems, very smooth for Alonso.
Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
Wyjeżdżamy z alei serwisowej, no i przed nami jest George Russell niestety. Udało im się podciąć. Na szczęście udało się wyjechać jeszcze przed Leclerciem, ale też było już naprawdę blisko. No podcięcie w tej grze jest naprawdę mocne. No i w dodatku nasi rywale, którzy tutaj obok nas wyjechali, no to są na oponie pośredniej, a my na twardej, także będą szybsi.
Russell's ahead of you now. They're on fresh mediums. Their tyres are just one lap old. Time last lap was a 1:52.9.
No jest przewaga opon u Monakijczyka, ale to my teraz będziemy mieli DRS, z czego oczywiście skorzystamy. I nie wiem, czy Carlos Sainz też nie będzie próbował wyprzedzać swojego kolegi z zespołu. Nie, jednak się nie zdecydował. Jest atak Leclerca. Oczywiście będziemy próbować kontry na prostej startowej, bo teraz to my będziemy mieli DRS. Trzymamy się blisko, także powinno się udać bezproblemowo. No właśnie. Jeszcze tutaj sobie wypracujemy niezłą przewagę na tej prostej. Zdążymy. Tam się jeszcze tasuje Sainz z kimś.
Kolejny atak Monakijczyka. No i wyjeżdżamy z tego zakrętu przed nim i to on będzie miał DRS na prostej startowej. Będzie ciężko. No i jeszcze trzeba uważać na Carlosa Sainza, który już tutaj pędzi po wewnętrznej.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please.
Hamilton też się w to wszystko wmieszał.
4.0 seconds.
Bok w bok z Sainzem, ale teraz go lekko przyblokujemy. No i utrzymaliśmy tą naszą czwartą pozycję. Za nami się dalej tasują. Z dwóch stron objeżdżają nas Ferrarki, włoska kanapka. Nie odpuszczamy oczywiście, pchamy się na Hama. No i propos Hama, no to już jest obok nas już Hamilton. Mamy DRS, czy uda nam się dogonić Leclerca? Tak, uda się, a i tutaj piękny manewr Fernando Alonso. Utrzymujemy znowu czwartą pozycję, a Hamilton z Leclerciem cały czas walczą o piątą. No Leclerc się utrzymał jednak na tej piątej.
And that's just 5 laps of fuel remaining.
Aha, no Leclerc się trochę odbił od bandy, a ja się odbiłem od Leclerca.
Don't worry about the...
Oczywiście tutaj go przepuszczałem, aby mieć DRS na prostej startowej, bo na lepsze mi to wychodzi po prostu. No i będziemy się chyba tak mijać co okrążenie.
Good job. Nice overtake. Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 5.8 seconds.
Żółta flaga za nami, obrócony jakiś McLaren.
Green flag.
No i mamy samochód bezpieczeństwa, tak samo jak w Bahrajnie w sumie też obrócony McLaren wywołał samochód bezpieczeństwa.
Okay, safety car deployed. Safety car's been deployed. Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack. Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a penalty. Slow your pace immediately.
No powiem wam, że nie spodziewałem się samochodu bezpieczeństwa tak późno. Prędzej się bym spodziewał czerwonej flagi niż samochodu bezpieczeństwa na tym etapie wyścigu. Czyli będzie restart chyba na ostatnie okrążenie, bo do mety raczej nie dojedziemy. Chyba tak nawet w grze nie można zrobić. Oglądamy neutralizację i możemy podziwiać, jak pięknie wygląda ten tor w tej grze, to całe otoczenie, oświetlenie, no naprawdę fenomenalnie to wygląda na tym torze.
Zostały zgaszone światła na samochodzie bezpieczeństwa i teraz to Max Verstappen prowadzi stawkę.
Safety car in this lap. Safety car in this lap. Let's make sure those tyres are up to temperature, and remember, there's no overtaking until the timing line.
Jedno okrążenie do mety, także będzie niezły sprint.
Stay in position until the green flags.
Oczywiście spróbujemy tutaj wrócić na podium. Na pozycję, która da nam podium, bo na początku wyścigu przecież byliśmy nawet na drugiej. Jest restart. No nie mogliśmy tutaj za szybko wyprzedzić Russella, ale teraz już spróbujemy w pierwszym zakręcie, w tej szykanie.
Okay, final lap. Let's go. Final lap. Okay, clear.
No i tak, udało się wyprzedzić George'a. Jesteśmy na trzeciej pozycji i już tego spróbujemy nie oddać.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
A Perez wygląda, jakby chciał ten wyścig wygrać. No nieźle tam naciska na Maxa. Może to już jest kwestia żywotności opon. No te medy u Maxa już mogą być trochę zużyte. Perez może mieć przewagę. No jest tuż, tuż za nim, siedzi na jego tylnym skrzydle. Tam może być jakiś atak jeszcze, albo już, albo na tej następnej prostej. Może do ostatniego zakrętu, kto wie. My się jeszcze musimy bronić przed Russellem, bo też nam siedzi na ogonie. Nie no, Perez na pewno będzie atakował Maxa. Będzie atak Meksykanina. No i jest przed Maxem Verstappenem w ostatnim zakręcie. Czy Sergio Perez tu wygra? Tak, wyprzedził Maxa, wygra to. W ostatnim zakręcie. No jeszcze Leclerc w ostatnim zakręcie wyprzedził Russella. A my kończymy ten wyścig na podium. No trochę szczęścia z tym samochodem bezpieczeństwa, ale udało się.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
Drugie podium w drugim wyścigu. Oby tak dalej szło. Kierowca dnia dla Leclerca, myślę, że zasłużenie, bo startował gdzieś tam z tyłu, chyba 12 albo 11.
Brilliant stuff from Red Bull today. What a superb victory. Tell me, Ant, how do they manage to achieve this win?
I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work and they should be so proud of the victory they've secured here.
FPS-y tutaj uciekają jak Max Verstappen na prowadzeniu.
Let's see how the drivers' standings have changed. Well, it wasn't the best weekend for our championship leader, and their advantage at the top has been reduced. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
Mamy tutaj wyniki wyścigu, ale jeszcze sobie zobaczymy, co tutaj, jak wyglądała ta sytuacja z Lando Norrisem.
Well, there was a lot of incredible driving out there today, but if I had to pick someone, it's got to be Sergio Perez. Fantastic driving.
Let's move on to the
No klasycznie, czyli spin i zablokował po prostu resztę stawki. Przechodzimy do klasyfikacji mistrzostw. Nadal jesteśmy na prowadzeniu, 3 punkty przed Sergio Perezem. Na trzecim miejscu Verstappen, potem Leclerc, Hamilton, Russell, Sainz, Ocon, Stroll, Gasly i tak pierwsza dziesiątka się kończy. Jeszcze Albon i Bottas mają punkty, reszta kierowców bez punktów, a w konstruktorce no Red Bull olbrzymia przewaga, jak na dwa wyścigi. I to byłoby wszystko na dzisiaj. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania kanału. Zapraszam również do opisu, a teraz będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!